Na festiwalu kina amatorskiego w Białymstoku furorę zrobił film Romeo i Julia, wyprodukowany przez nieznanych szerzej twórców spod krakowskich Tomaszkowic. Tragiczne losy tytułowych bohaterów przeniesione zostały w czasy dzisiejszej Polski z rejonów pozostających pod wpływem Związku Rolników Samoobrona.
Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowik to ja nisko woronek się zrywa. I śpiewem przeszył trwożne ucho twoje. Romeo, wierz mi, to był tylko słowik.
Skowronek to. Ów czujny herold ranku, nie słowik. Widzisz te zazdrosne smugi? Co tam na wschodzie złotą chmur krawędzie? Pochodnie nocy już się wypaliły. I dzień się wspina raźnie na gór szczyty. Chcąc żyć, iść muszę, lub zostając umrzeć.
Owo światełko nie jest świtem. Jest to jakiś meteor od słońca wysłany, aby ci służył w noc za przewodnika. Zostań więc. Nie masz potrzeby się śpieszyć.
Więcej mnie względów skłania tu pozostać, niż nagle odejść. O, śmierci przybywaj! Chętnie cię przyjmę, bo Julia chce tego. Cóż, Luba, prawda, że jeszcze nie dnieje?
O, nie, nie. Idź, śpiesz się, uciekaj. Głos to skowronka grzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi, ostrymi dźwiękami razi me ucho. Mówią, że skowronek miło wywodzi. Z tym ma się przeciwnie, bo ten głos smutnej rozstania potrzebie, dzień przywołując, odwołuje ciebie. Idź już, idź. Ciemność coraz to się zmniejsza.
Iść? Albo nie iść? Oto jest pytanie.
Dzieło amatorów z Tomaszkowic wywołało wielkie poruszenie wśród polskich producentów filmowych. Natychmiast za śmieszne pieniądze kupili do niego prawa i przekazali w ręce reżysera X, który ma wielki talent w przyciąganiu widowni do kin. Reżyser X uznał, że scenariuszowi Williama Shakespeare'a brakuje szczypty brutalności. Tę szczyptę dodał z właściwym sobie wdziękiem.
Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowik to, a nie skowronek się zrywa. I śpiewem przeszył trwożne ucho twoje. Romeo, wierz mi, to był tylko słowik.
Chuj tam nie słowi. To skowronek, suko, ryja drze z rana. Aż mu jebnę chyba. Pochodnie nocy już się wypaliły i dzień się wspina raźnie na gór szczyty. Chcąc żyć, iść muszę. Gdy zostanę, zdechnę.
Owo światełko nie jest świtem. Jest to jakiś meteor od słońca wysłany, aby ci służył w nocy przewodnika. Zostań. Nie masz potrzeby się śpieszyć.
Chuj, nie meteor. Wiem to nazbyt dobrze. Każda niewiasta córce psa podobna.
Suce?
Tak, suce. Przecież ci powiadam. Więc nie mów więcej mi o zabijaniu. Julio najsłodsza. Wiem coś na ten temat.
Dnieje. Dnieje. Idź. Śpiesz się, uciekaj. Głos to skowronka grzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi, ostrymi dźwiękami. Razi me ucho.
Jep! <laughs> I po ptaszydle. A teraz nie chce mi się z tobą gadać.
Dzieło reżysera X bardzo się producentom podobało, ale gwarantowało tylko 500 000 widzów. Ponieważ marzył im się milion, odkupili za duże pieniądze prawa i przekazali film w ręce reżysera Y, który ma jeszcze większy talent w przyciąganiu widowni do kin. Reżyser Y uznał, że scenariuszowi Williama Szekspira brakuje szczypty humoru. Tę szczyptę dodał z właściwym sobie wdziękiem.
Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski.
Słowik to, a nie skowronek się zrywa. I leci, leci na pysk. Prosto w błoto.
Skowronek to. Ów czujny herold ranku, nie słowik. Widzisz? Te zazdrosne smugi? Co tam na wschodzie złocą chmur krawędzie?
Nie widzę. Ślepa jestem jak ta kura.
Pochodnie nocy już się wypaliły i dzień się wspina raźnie na górszczyty. Chcąc żyć, iść muszę. Lub zostając, umrzeć. Ha!
O, dnieje. Dnieje. No idź. Śpiesz się. Uciekaj. Głos to skowronka grzmi tak przeraźliwie, jakby kto bąki puszczał po grochówce.
Przebacz mi pani, ale głodny byłem. Bądź zdrowa. Jeszcze jeden uścisk krótki. Odchodzę.
Banan. Całkiem zapomniałam.
Dzieło reżysera Y bardzo się producentom podobało, ale gwarantowało tylko milion widzów. Ponieważ myśleli już o 2 milionach, odkupili za gigantyczne pieniądze prawa i przekazali film w ręce reżysera Z, który ma największy talent w przyciąganiu widowni do kin. Reżyser Z uznał, że scenariuszowi Williama Szekspira brakuje szczypty sponsorów. Tę szczyptę dodał z właściwym sobie wdziękiem.
Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowik to, a nie skowronek się zrywa.
Jak świetnie słychać. Dobre tu jest pole.
Nie pole miły, lecz telefon. Ów słodki słowik komórkowych łączeń. Co pijesz?
Wodę firmy pochodnie nocy ryj mi wypaliły.
Ja palę tylko papierosy. Są jak meteor od słońca wysłany, aby mi służył w noc za przewodnika.
Więcej mnie względów skłania tu pozostać. Lecz muszę odejść. Taksówko, przybywaj.
Z firmy Taxi, telefon 110.
Cóż, luba? Prawda, że jeszcze nie dnieje?
O, dnieje, dnieje. Mam zegarek, więc wiem dokładnie, która jest godzina. Idź już. Idź. Ciemność coraz to się zmniejsza.
Cóż, dzięki żarówkom świetnej firmy.